Contamination breach in Sector seven G. Beginning emergency shutdown in fifteen seconds. Contamination breach in Sector seven G. Evacuation protocols for Project Legion in effect. Beginning emergency shutdown in five seconds. Four, three, two, one, zero.
Witam wszystkich w grze S C, y, S C P Containment Breach. Ja jestem Siedzio, jak wiecie. No i co? U mnie ostatnio na kanale zaczęło, zaczęło wychodzić głównie Brown Buster i Bionic Commando. A pamiętałem przecież, że ja też dość nawet lubuję się w horrorach. I co? Tak zauważyłem, że wyszła nowa wersja S C P Containment Breach. Ale myszka to nie. Lol. No i co? Postanowiłem ją nagrać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. U mnie coś jest nie tak z F P S-ami. Ale to nic. New game. Co to jest? Aha, od kiedy ja grałem w S C P, była jeszcze stara wersja, teraz oczywiście nowa. Dobra, znajmujmy się. Okej. To jest normal saving. Premed dead. Dobra, nie wiem, co znaczy, ale dam start już. Mam nadzieję, że w grze będę miał normalne F P S-y. Ech. Loading, loading. No nie do końca.
All Class D personnel, please enter the containment chamber.
Mam, mam nadzieję, że da się oglądać.
Please approach S C P one seven three for testing.
Ale czemu się, czemu się tak źle nagrywa?
There seems to be a problem with the door control system.
Lepiej stąd wyjdę.
The door isn't responding to any of our attempts to close it, so, um, please maintain a direct eye contact with S C P one seven three and wait for further instructions.
Aha, spacją się mruga. S C P one seven three. Fuck.
A. O. Dobra, czekajcie, ja tu zrobię szybkie cięcie i zmienię ustawienie we frapsie i zobaczymy, jak będzie z powrotem. Dobra, jestem.
This site is experiencing multiple Keter containment breaches.
Tu lepiej zamknę.
Full site lockdown initiated.
Jest minimalnie lepiej. Bym musiał jeszcze coś zrobić. A czekajcie. Którym tu ekwipunek? Oh my god. Ja nie no, bez jaj. Uuu, o, tabem. Co to jest? Czyli to jest S C P jeden siedem trzy. Dobra, to niepotrzebne. Co ja mam jeszcze? Gaz maskę. Albo jak to woli maskę gazową. Co to jest? S C P sto sześć. O. Za moich czasów sto sześć nie było. Kurde. Okno się zamknęło i mnie wy-, wystraszyło, bo przeciąg jest. Karta. A to co jest? Co? Inne S C P sto sześć. Dobra. Tu nic nie ma. Ale mi ciarki przychodzą. Kurde, te dźwięki. W C. Po co ja idę? Albo może to znajdę w W C. Wątpię, wątpię. Uuu. Co to za dźwięki? To stamtąd chyba. Czekajcie. Co to jest? Nie wiem. Wolałbym nie spotkać sto sześć. Wolałbym w ogóle nic nie spotkać, ale to niemożliwe. O, to jakieś pomieszczenie jest. Co to? Level jeden. Powiem wam, że yy, zaczynając grać, byłem pełny zapału. A, pogram, to pewnie się parę razy przestraszę, ale nie będzie jakiś wielki strach. A teraz podczas gry, no, po prostu jest zupełnie inaczej. Boję się i to dość ostro, no, takie ciary.
O, gdzie teraz? Prosto. Wolałbym nic nie sp- Jestem cały wystraszony. Jeżeli coś mi teraz wyskoczy, to ja po prostu się zesram. Ja wolę mieć przez cały dzień suche gacie, co tu jest. No to już... Co? To samo pomieszczenie. Chamstwo! U. O. Kamera jest zepsuta. Dobra, załóżmy gaz maskę, bo wiem, że tam... A, nie, nie tak. Bo tam pewnie będzie mister S C P. A dzisiaj gaz. O kurwa! Ja pierdolę! O! O! Ja pierdolę. O! Co ja kurwa zrobiłem? A, aż mam gęsią skórkę, ja... I mi się... What the fuck, ale uczucie, czekajcie chwilę. Stop. Ale... Grając w najgorszych horrory nie miałem czegoś takiego, że dostałem gęsiej skórki. A w sumie dużo horrorów nie grałem, na przykład takie jak, jak Nightmare House, to takie średnio straszne. Ale teraz... Mo what the fuck, nie, ja tam nie idę, bo mnie zabije. A ja chcę żyć. Muszę się wrócić. Tutaj nie byłem. A może byłem? Co to? Jakaś dziwna ściana. O, do góry, mam kartę, to mogę iść. No, no nie mam. Sorry, ja jeszcze tak nie ogarniam tej gry, gram pierwszy raz. A dzisiaj co ja grałem pierwszy raz? W tamtej części grałem. No weź to. Nie, to nie ta karta. Dobra. Czemu to zawsze pika? Dobra, idę, zeżrę mnie S C P i będzie dobrze i... Będą mieli, będziemy mieli inne poziomy. Aha. Kurde, ciary mnie jak przejdą, to będzie fajnie. Żryj! A nie ma go. Moje oczy. No. O, taki ból w, ból w karku i w ogóle. Kurde, ale ta gra daje naprawdę dziwaczne wrażenia. Nie da się tego otworzyć? Hmm.
Aha, to tamtych drzwi, to nie. Tu coś jest. O. Co to jest? Wow. Jakaś ściana niewidzialna. A! Kurwa! What the fuck? Ale żem się wystraszył. What the fuck? Słyszeliście mój zniekształcony głos? What the fuck? Ale ta gra potrafi wystraszyć. Wow. To było dobre. Ja pierdolę, to mnie trzęsę. <laughs> Wow. Ty, ta gra jest mocna. Dobra, jak na razie myślę, że jeden raz wystarczy. Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. Się poświęcę. O ile moje serce to wytrzyma. Ech, kurwa. A, trzęsę się! To co? Piszcie, jak na razie kończę. Do zobaczenia, cześć.